Antologia czytań słów Boga Wszechmogącego.
Interpretacje tajemnic Słowa Bożego dla całego wszechświata. Rozdział dwudziesty szósty. Ze wszystkich słów wypowiedzianych przez Boga widać, że dzień Boży zbliża się z każdym mijającym dniem. To tak, jakby ten dzień był tuż przed oczyma ludzi, jakby miał przyjść jutro. Zatem po przeczytaniu słów Boga wszyscy ludzie są przerażeni, a także częściowo wyczuwają spustoszenie świata, jak liście, które opadają na wietrze pośród siąpiącego deszczu. Ludzie znikają bez śladu, jakby wszyscy zupełnie przestali istnieć. Wszystkich ogarnia złowieszcze uczucie i chociaż bardzo się starają i pragną zaspokoić Bożą wolę, i każdy człowiek ze wszystkich sił próbuje wypełnić Boże zamiary, aby Boża wola była przeprowadzana sprawnie i bez przeszkód. Takie uczucie jest zawsze zmieszane ze złym przeczuciem. Weźmy dzisiejsze wypowiedzi. Gdyby wyemitowano je dla szerokich mas, ogłoszono całemu wszechświatu, to wszyscy ludzie pokłoniliby się i płakali, ponieważ w słowach będę czuwać nad całą ziemią, a objawiając się na wschodzie świata ze sprawiedliwością, majestatem, gniewem i karceniem, ukaże się niezliczonym zastępom ludzi. Wszyscy, którzy rozumieją sprawy duchowe, dostrzegają, że nikt nie może uciec przed Bożym karceniem i że po doświadczeniu cierpień karcenia wszyscy zostaną rozdzieleni według swojego rodzaju. Zaprawdę jest to etap Bożego dzieła i nikt nie może go zmienić. Kiedy Bóg stworzył świat, kiedy prowadził ludzkość, pokazał swoją mądrość i wspaniałość, a dopiero kiedy zakończy tę erę, ludzie dostrzegą Jego prawdziwą sprawiedliwość, majestat, gniew i karcenie. Co więcej, tylko przez karcenie ludzie są w stanie ujrzeć Jego sprawiedliwość, majestat i gniew. Jest to droga, która musi zostać przebyta. Tak jak w dniach ostatecznych, wcielenie Boże jest konieczne i nieodzowne. Po ogłoszeniu końca całej ludzkości, Bóg ukazuje ludziom dzieło, które wykonuje dzisiaj. Na przykład Bóg mówi: stary Izrael już nie istnieje, a dzisiejszy Izrael powstał, wyniosły i górujący na świecie. Stanął w sercach całej ludzkości. Dzisiejszy Izrael z pewnością osiągnie źródło istnienia za sprawą mego ludu.
Ach, nienawistny Egipcie, jak mógłbyś nie podlegać memu karceniu? Bóg celowo pokazuje ludziom konsekwencje, jakie dwa przeciwstawne kraje otrzymają z jego rąk. W pewnym sensie odnoszące się do Izraela, który jest materialny, a w innym do wszystkich wybranych przez Boga, co oznacza, że wybrani przez Boga zmieniają się w miarę jak Izrael się zmienia. Kiedy Izrael powróci w całości do swojej pierwotnej postaci, wszyscy wybrani zostaną uczynieni pełnymi, co oznacza, że Izrael jest znaczącym symbolem tych, których Bóg kocha. Tymczasem Egipt reprezentuje łącznie tych, których Bóg nienawidzi. Im bardziej zgniły się staje, tym bardziej skażeni będą ci, których Bóg nienawidzi. A następnie Babilon upadnie. Stanowi to wyraźny kontrast. Ogłaszając ostateczny los Izraela i Egiptu, Bóg objawia przeznaczenie wszystkich ludzi. Zatem mówiąc o Izraelu, Bóg mówi również o Egipcie. Z tego widać, że dzień zniszczenia Egiptu jest dniem zagłady świata, dniem, w którym Bóg skarci wszystkich ludzi. Stanie się to wkrótce. Bóg niedługo tego dopełni i jest to coś całkowicie niewidzialne dla gołego oka człowieka, ale również niezbędne i nie można tego zmienić. Bóg mówi, że wszyscy ci, którzy stoją przeciwko mnie, z pewnością otrzymają z mojej ręki wieczne karcenie. Ponieważ jestem Bogiem zazdrosnym i nie będę pobłażliwy dla ludzi za wszystko, co uczynili. Dlaczego Bóg mówi w tak bezwzględnych słowach? I dlaczego On osobiście stał się ciałem w narodzie wielkiego czerwonego smoka? Ze słów Bożych widać Jego cel. Nie przyszedł, aby zbawić ludzi, ani by okazywać im współczucie, ani by się nimi opiekować, ani by ich chronić. On przyszedł, aby karcić wszystkich, którzy się mu sprzeciwiają. Bo Bóg mówi: nikt nie może uciec przed moim karceniem. Bóg żyje w ciele, a ponadto jest normalnym człowiekiem. Jednak nie przebacza ludziom ich słabości, tego, że nie są w stanie go subiektywnie poznać. Zamiast tego On potępia ludzi za wszystkie ich grzechy, a przez to, że jest normalną osobą, poddaje wszystkich, którzy patrzą na jego ciało, karceniu. Tym samym stają się oni ofiarami za wszystkich, którzy nie należą do narodu wielkiego czerwonego smoka. Nie jest to jednak jeden z głównych celów wcielenia Bożego.
Bóg stał się ciałem głównie po to, aby prowadzić w ciele walkę z wielkim czerwonym smokiem i aby w tym boju sprowadzić na niego hańbę. Ponieważ wielka moc Boża wyraźniej ujawnia się przez walkę z wielkim czerwonym smokiem w ciele niż w duchu. Bóg walczy w ciele, aby pokazać swoje uczynki i wszechmoc. Nieprzeliczeni ludzie zostali niewinnie potępieni z powodu Bożego wcielenia i nieprzeliczone zastępy zostały strącone do piekła i poddane karceniu oraz cielesnym cierpieniom. Jest to demonstracja prawego usposobienia Boga i niezależnie od tego, jak ci, którzy sprzeciwiają się Bogu, zmieniają się dzisiaj, prawe usposobienie Boga nigdy się nie zmieni. Ludzie raz potępieni pozostają potępieni na zawsze i nigdy więcej nie mogą powstać. Usposobienie człowieka nie może być podobne do Bożego. Jeżeli chodzi o tych, którzy sprzeciwiają się Bogu, ludzie są wobec nich na zmianę gorący i zimni. Wahają się w lewo i w prawo. Raz się wznoszą, raz upadają. Nie są w stanie zachować stałości i czasami nienawidzą do szpiku kości tych, którzy sprzeciwiają się Bogu, a czasami trzymają się blisko nich. Dzisiejsza sytuacja powstała dlatego, że ludzie nie znają Bożego dzieła. Dlaczego Bóg mówi słowa takie jak aniołowie są przecież aniołami? Bóg jest przecież Bogiem. Demony są przecież demonami. Niesprawiedliwi są nadal niesprawiedliwi, a święci są nadal święci. Czy nie potraficie tego zrozumieć? Czyżby Bóg miał problemy z pamięcią? Dlatego Bóg mówi: każda osoba zostaje oddzielona według swojego rodzaju i nieświadomie znajdzie drogę wiodącą z powrotem na łono swej rodziny. Z tego widać, że Bóg już dziś wszystko podzielił według rodzin. Także nie jest to już nieskończony świat, a ludzie nie jedzą już z tego samego wielkiego garnka, ale wykonują swoje obowiązki we własnych domach, odgrywając swoje role. To był pierwotny Boży plan przy stworzeniu świata. Po rozdzieleniu według rodzaju, każdy z ludzi miał jeść swój posiłek, co oznacza, że Bóg rozpocznie sądzenie. W wyniku tego z ust Bożych wypłynęły te słowa: Przywrócę dawny stan stworzenia. Przywrócę wszystko do pierwotnego stanu, głęboko zmieniając wszystko, tak aby wszystko wróciło do istoty mojego planu.
To jest właśnie celem wszystkich Bożych dzieł i nie trudno jest to zrozumieć. Bóg zakończy swoje dzieło, bo czy człowiek może stanąć na drodze jego dzieła? I czy Bóg mógłby zerwać przymierze zawarte między nim a człowiekiem? Kto mógłby zmienić to, co czyni Duch Boży? Czy jakikolwiek człowiek mógłby to uczynić? W przeszłości ludzie zrozumieli prawo w słowach Bożych. Gdy tylko Bóg przemawia, Jego słowa stają się rzeczywistością. Nie ma w tym żadnego fałszu. Ponieważ Bóg powiedział, że będzie karcił wszystkie ludy, a ponadto, ponieważ wydał On swoje rozporządzenia, widać, że boskie dzieło zostało doprowadzone do pewnego etapu. Konstytucja, która została wydana wszystkim ludziom, omawiała ich życie i postawę wobec Boga. Nie dotarła ona do korzeni. Nie mówiła, że opiera się na predestynacji Boga, ale na zachowaniu człowieka w tym czasie. Dzisiejsze rozporządzenia są nadzwyczajne. Mówią o tym, w jaki sposób wszyscy ludzie zostaną rozdzieleni według swojego rodzaju i otrzymają karcenie odpowiednie do tego, co uczynili. Bez dokładnego wczytania się nie widać w tym żadnego problemu. Ponieważ dopiero w końcowym wieku Bóg rozdziela wszystkie rzeczy według ich rodzaju. Po przeczytaniu tego większość ludzi pozostaje zdziwiona i zdezorientowana. Nadal przyjmują letnie nastawienie. Nie widzą, że czas nagli, a więc nie traktują tego jako ostrzeżenia. Dlaczego w tym momencie rozporządzenia Boga, ogłaszane całemu wszechświatowi, są pokazywane człowiekowi? Czy ci ludzie reprezentują wszystkich tych, którzy są we wszechświecie? Czy Bóg później może okazać tym ludziom więcej miłosierdzia? Czy tym ludziom wyrosła druga głowa? Kiedy Bóg skarci ludzi w całym wszechświecie, kiedy uderzą wszelkiego rodzaju katastrofy, na skutek tych katastrof nastąpią zmiany na Słońcu oraz Księżycu. A kiedy te katastrofy się skończą, Słońce oraz Księżyc będą zmienione. I to jest nazywane przejściem. Wystarczy powiedzieć, że katastrofy przyszłości będą bolesne. Noc może zająć miejsce dnia. Słońce może zniknąć na rok. Może być kilka miesięcy upałów. Ludzie mogą zawsze widzieć księżyc w ostatniej kwadrze. Słońce i księżyc mogą w dziwaczny sposób wschodzić razem i tak dalej.
Po kilku cyklicznych zmianach ostatecznie z upływem czasu zostaną one odnowione. Bóg przykłada szczególną wagę do swoich planów wobec tych, którzy należą do diabła. Dlatego mówi on z rozmysłem, że spośród istot ludzkich we wszechświecie wszyscy należący do diabła zostaną wytraceni. Zanim ci ludzie pokażą swoją prawdziwą twarz, Bóg zawsze wykorzystuje ich do służby i w związku z tym nie zwraca uwagi na ich czyny, nie daje im nagrody, gdy dobrze się sprawują, ani nie potrąca im z wynagrodzenia, gdy spisują się kiepsko. Po prostu ich ignoruje i traktuje obojętnie. On nie zmienia się nagle z powodu ich dobroci, ponieważ bez względu na czas i miejsce istota człowieka nie zmienia się tak samo jak przymierze ustanowione między Bogiem i człowiekiem. Tak jak w ludzkim przysłowiu. Nic się nie zmieni, nawet jeśli morza wyschną, a skały skruszeją. Zatem Bóg po prostu klasyfikuje tych ludzi według ich rodzaju i nie wysłuchuje ich chętnie. Od czasu stworzenia aż do dzisiaj diabeł nigdy nie zachowywał się dobrze. Zawsze powodował zakłócenia, zaburzenia i niezgodę. Kiedy Bóg działa lub mówi, diabeł zawsze stara się wtrącić, ale Bóg nie zwraca na to uwagi. Na wzmiankę o diable Bóg reaguje niepohamowanym gniewem. Ponieważ nie są oni z jednego ducha, nie ma między nimi żadnego związku. Istnieje między nimi jedynie dystans i oddzielenie. Po objawieniu siedmiu pieczęci stan ziemi staje się coraz gorszy, a wszystkie rzeczy podążają równo naprzód razem z siedmioma pieczęciami, nie pozostając w najmniejszym stopniu w tyle. W Bożych słowach ludzie są postrzegani przez Boga jako oszołomieni, jednak wcale się nie budzą. Aby osiągnąć wyższy punkt, aby wydobyć siłę z wszystkich ludzi, a ponadto aby zakończyć dzieło Boże w momencie jego uwieńczenia, Bóg zadaje ludziom szereg pytań, tak jakby powiększał ich brzuchy i w ten sposób zasila On wszystkich ludzi. Ponieważ ci ludzie nie mają prawdziwej postawy, opartej o rzeczywiste okoliczności, ci, którzy są powiększani, są dobrami spełniającymi normy, a ci, którzy nie, są bezużytecznymi śmieciami. Taki jest Boży wymóg dla człowieka i cel metody, według której on przemawia. Szczególnie gdy Bóg mówi, czy może być tak, że będąc na ziemi, nie jestem tym samym, którym jestem w niebie?
Czy to możliwe, że gdy jestem w niebie, nie mogę zejść na ziemię? Czy może być tak, że będąc na ziemi, nie jestem godzien w niebo wstąpienia? Te pytania służą jako wyraźniejsza droga, przez którą człowiek może poznać Boga. W słowach Bożych widać naglącą wolę Boga. Ludzie nie są w stanie jej osiągnąć, a Bóg wiele razy dodaje warunki, przypominając wszystkim ludziom, aby poznali niebiańskiego Boga na ziemi i poznali Boga, który jest w niebie, ale żyje na ziemi. W słowach Boga można dostrzec stany człowieka. Cała ludzkość podejmuje wysiłki dotyczące moich słów. Przeprowadza własne dociekania dotyczące mojego zewnętrznego wyglądu. Lecz wszyscy doznają porażki. Ich wysiłki nie wydają owoców, a zamiast tego są powaleni przez moje słowa i nie ośmielają się znów podnieść. Kto rozumie smutek Boga? Kto może pocieszyć Boże serce? Kto jest zgodny z sercem Boga w tym, czego On wymaga? Kiedy ludzie nie wydają owoców, zaprzeczają sobie i naprawdę poddają się Bożym rozstrzygnięciom. Stopniowo, gdy pokazują swoje prawdziwe serce, każdy z nich zostaje oddzielony zgodnie ze swoim rodzajem. A zatem widać, że istotą aniołów jest czyste posłuszeństwo Bogu. I dlatego Bóg mówi: ludzkość zostaje obnażona w swojej pierwotnej formie. Gdy Boże dzieło osiągnie ten etap, wszystko się dopełni. Bóg zdaje się nie mówić nic o sobie jako wzorze dla swoich synów i ludzi. Natomiast skupia się na tym, by wszyscy ludzie ukazali swoją pierwotną formę. Czy rozumiesz prawdziwe znaczenie tych słów?